Złoty Awatar. Rozdział siódmy. Nieograniczone formy Boga. Według Almanachu Wajsznawów dwanaście miesięcy roku nazywa się odpowiednio do dwunastu form Pana Kryszny na Wajkunta i formy te znane są jako bóstwa przewodnie dwunastu miesięcy. Kalendarz ten rozpoczyna się miesiącem Margashirsha, który odpowiada drugiej połowie października i pierwszej połowie listopada. Pozostałą część listopada Wajsznawowie zwą Keshawa, grudzień jest zwany Narayana, styczeń Madhava, luty Govinda, marzec Vishnu, kwiecień Shri Madhusudana, maj Trivikrama, czerwiec Vamana, lipiec Sridhara, sierpień Hrishikesha, wrzesień Padmanabha, a początek października znany jest jako Damodara. Kryszna otrzymał imię Damodara, kiedy został związany sznurem przez swoją matkę, ale forma Damodara w miesiącu październiku jest inną manifestacją. Tak jak miesiące roku są nazywane według dwunastu różnych imion Najwyższego Pana, tak też według tych imion społeczność Wajsznawa znaczy dwanaście części na ciele. Na przykład znak tilaka na czole jest zwany Keshawa, a znaki na brzuchu, piersi i ramionach otrzymują inne nazwy. Są to te same nazwy, które nadaje się miesiącom. Cztery formy Vasudeva, Sankarshana, Pradyumna i Aniruddha przejawiają się również w Vilasamurti. Jest ich osiem, a ich imiona to Purushotama, Achyuta, Narasimha, Janardana, Hari, Krishna, Adhokshaja i Upendra. Pośród tych ośmiu Adhokshaja i Purushotama są formami Vilasa Vasudevy. Podobnie Upendra i Achyuta są formami Sankarshana. Narasimha i Janardana są formami Pradyumny, a Hari i Krishna są formami Vilasa Aniruddhy. Ten Krishna jest różny od oryginalnego Krishny. Te dwadzieścia cztery formy są znane jako manifestacje Vilasa formy Prabhava, formy czterorękiej, i są one nazywane odpowiednio do pozycji symbolicznych reprezentacji buława, dysk, kwiat lotosu i koncha. Pomiędzy tymi dwudziestoma czterema formami są formy Vilasa i Vaibhava. Formy o imionach wspomnianych tutaj, takie jak Pradyumna, Trivikrama, Vamana, Hari i Krishna, również różnią się swoimi cechami. Następnie, przechodząc do Prabhava Vilasa Kryszny, łącznie z Vasudevą, Sankarshaną, Pradyumną i Aniruddhą, Jest dwadzieścia ich odmian. Wszystkie z nich mają planetę Wajkunta w niebie duchowym i są usytuowane w ośmiu różnych kierunkach. Chociaż każda z nich przebywa wiecznie w niebie duchowym, niektóre również manifestują się w świecie materialnym. Wszystkie planety w świecie duchowym, którym przewodzi Pan w formie Narayana, są wieczne. Najwyższa planeta w świecie duchowym jest zwana Krishna Loka. Jest ona podzielona na trzy różne części: Gokulę, Maturę i Dwarakę. W części zwanej Matura zawsze usytuowana jest forma zwana Keshawa. Forma ta jest również reprezentowana na tej ziemskiej planecie. W Maturze w Indiach czczona jest Keshawa Murti i podobnie w Jagannatha Puri w Orisie znajduje się forma Purushottama. W Anandaranya znajduje się forma Vishnu, a w Mayapur, miejscu narodzin Pana Chaitanyi, znajduje się forma Hari. Wiele innych form jest rozmieszczonych również w wielu innych miejscach na ziemi. Formy Kryszny znajdują się nie tylko w tym wszechświecie, ale również we wszystkich innych wszechświatach. Jest powiedziane, że ta ziemska, ta ziemia jest podzielona na siedem wysp, to znaczy siedem kontynentów. I wiadomo, że na każdej z tych wysp są podobne formy, ale w obecnym momencie spotyka się je jedynie w Indii. Chociaż z literatury wedyjskiej dowiadujemy się, że formy te znajdują się również w innych częściach świata, obecnie nie mamy informacji o ich usytuowaniu. Różne formy Kryszny są rozmieszczone w całym wszechświecie po to, aby dostarczyć przyjemności bhaktom. Wielbiciele nie tylko rodzą się w Indiach. Wielbiciele Boga znajdują się we wszystkich częściach świata, ale po prostu zapomnieli o swojej tożsamości. Formy te inkarnują nie tylko w tym celu, aby dostarczyć przyjemności bhaktom, ale również po to, aby na nowo ustanowić miłosną służbę oddania i spełniać inne czynności, które mają istotny związek z osobą Boga. Niektóre z tych form są inkarnacjami wspomnianymi w pismach, takimi na przykład jak inkarnacja Wisznu, inkarnacja Trivikrama, inkarnacja Narasimha, inkarnacja Vamana. W Siddhartha Samhicie znajduje się opis dwudziestu czterech form Wisznu i formy te są nazywane odpowiednio do pozycji symbolicznych reprezentacji w ich czterech rękach. Kiedy ktoś opisuje pozycję przedmiotów w rękach Wisznu Murti, powinien rozpocząć od niższej prawej ręki, następnie posuwać się do wyższej prawej ręki, wyższej lewej ręki i w końcu do niższej lewej ręki. W ten sposób Vasudeva może zostać opisany jako reprezentowany przez buławę, konchę, dysk i kwiat lotosu.
Sankarshana jest reprezentowany przez buławę, konchę, kwiat lotosu i dysk. Podobnie Pradyumna jest reprezentowany przez dysk, konchę, buławę i kwiat lotosu. Aniruddha jest reprezentowany przez dysk, buławę, konchę i kwiat lotosu. W niebie duchowym jest dwadzieścia reprezentacji Narayana i są opisane w następujący sposób. Shri Keshava, kwiat, koncha, dysk, buława. Narayana, koncha, kwiat, buława i dysk. Shri Madhava, buława, dysk, koncha i kwiat. Shri Govinda, dysk, buława, kwiat i koncha. Vishnu Murti, buława, kwiat, koncha i dysk. Madhusudana, dysk, koncha, kwiat i buława. Trivikrama, kwiat, buława, dysk i koncha. Shri Vamana, koncha, dysk, buława i kwiat. Shridhara, kwiat, dysk, buława i koncha. Hrishikesha, buława, dysk, kwiat i koncha. Padmanabha, koncha, kwiat, dysk i buława. Damodara, kwiat, dysk, buława i koncha. Purushotama, dysk, kwiat, koncha i buława. Achyuta, buława, kwiat, dysk i koncha. Narasimha, dysk, kwiat, buława i koncha. Janardana, kwiat, dysk, koncha i buława. Srihari, koncha, dysk, kwiat i buława. Shri Krishna, koncha, buja, buława, kwiat i dysk. Adokshaja, kwiat, buława, koncha i dysk. Upendra, koncha, buława, dysk i kwiat. Według Hayashirsha Pancharatry jest szesnaście form i formy te są nazywane odpowiednio do położenia dysku i buławy. Wniosek jest taki, że najwyższą, oryginalną osobą Boga jest Kryszna. Jest on zwany Lila Purushotama i zasadniczo przebywa we Vrindavani jako syn Nandy. Z Harishirsha Pancharatry dowiadujemy się również, że jest dziewięć form, które chronią każdą z dwóch puri, znanych jako Mathura Puri i Dwaraka Puri. Vasudeva, Sankarshana, Pradyumna i Aniruddha chronią jedną, a Narayana, Narasimha, Hayagriva, Varaha i Brahma chronią drugą. Są to różne manifestacje form Prakasha i Vilasa Pana Kryszny. Pan Chaitanya także poinformował Sanatana Goswamiego, że są również różne formy Swamsha i te dzielą się na grupy Sankarshana i grupy inkarnacji. Z grupy pierwszej pochodzą trzy Purusha awatary: Karanodakashai Vishnu, Garbhodakashai Vishnu i Kshirodakashai Vishnu. A z drugiej pochodzą Lila awatary, takie jak inkarnacje Pana w postaci ryby, żółwia i tak dalej.
Jest sześć rodzajów inkarnacji: Purusha Awatara, Lila Awatara, Guna Awatara, Manvantara Awatara, Yuga Awatara i Shaktyavesha Awatara. Sześć manifestacji Vilasa Kryszny dzieli się na dwie grupy w oparciu o jego wiek i są one znane jako Balya i Pauganda. Jako syn Nandy Maharaja, Kryszna w swojej oryginalnej formie czerpie przyjemność z tych dwóch dziecięcych aspektów, mianowicie Balya i Pauganda. Można zatem bezpiecznie wyciągnąć wniosek, że nie ma końca ekspansjom i inkarnacjom Kryszny. Pan Chaitanya tłumaczy Sanatanie jedynie niektóre z nich, pragnąc dać mu ideę, w jaki sposób Pan rozprzestrzenia się i czerpie przyjemność. Te konkluzje są również potwierdzone w Srimad Bhagavatam. Jest tam powiedziane, że nie ma końca inkarnacjom Najwyższego Pana, tak jak nie ma końca falom oceanu. Kryszna najpierw inkarnuje jako trzy Purusha awatary, mianowicie Mahavishnu, czyli Karanodakashai Vishnu, Karano, przepraszam, czyli Karanodakashai awatara, Garbhodakashai awatara i Kshirodakashai awatara. To zostało potwierdzone w Sattvata Tantra. Energie Kryszny również mogą zostać podzielone na trzy. Jego energia myślenia, czucia i działania. Kiedy przejawia on swoją energię myślenia, jest on najwyższy, jest on najwyższym Panem. Kiedy przejawia swoją energię czucia, jest Panem Vasudevą. A kiedy przejawia swoją energię działania, jest Sankarshaną Balaramą. Bez jego myślenia, czucia i działania stworzenie nie mogłoby zaistnieć. Chociaż w świecie duchowym nie ma stworzenia, gdyż tamtejsze planety nie mają początku, to istnieje stworzenie w świecie materialnym. Jednakże w każdym przypadku świat zarówno duchowy, jak i materialny są manifestacjami energii działania, w których Kryszna działa w formie Sankarshany i Balaramy. Świat duchowy planet Wajkunta, jak i Krishnaloki, planety najwyższej, jest usytuowany w jego energii myślenia. Chociaż w świecie duchowym, który jest wieczny, nie ma stworzenia, to należy wiedzieć, że mimo to planety Wajkunta opierają się na energii myślenia Najwyższego Pana. Ta energia myślenia została opisana w Brahma Samhicie, gdzie jest powiedziane, że najwyższa siedziba, znana jako Goloka, jest manifestowana jako kwiat lotosu z setkami płatków. Wszystko, wszystko tam jest manifestowane poprzez Anantę, formę Balaramy czy Sankarshany.
Kosmiczne stworzenie materialne i jego różne wszechświaty są manifestowane przez Maję, czyli energię materialną. Nie należy jednakże myśleć, że przyczyną tej manifestacji kosmicznej jest natura materialna. W istocie manifestacja ta została stworzona przez Najwyższego Pana, który działa swoimi różnymi ekspansjami poprzez materialną naturę. Innymi słowy, bez nadzoru Najwyższego Pana żadne stworzenie nie jest możliwe. Forma, poprzez którą działa materialna energia, by doprowadzić do stworzenia, jest nazywana formą Sankarshana. I wiadomo, że ta manifestacja kosmiczna zostaje stworzona pod nadzorem Najwyższego Pana. W Srimad Bhagavatam, dziesiąte kanto, czterdziesty szósty rozdział, trzydziesty pierwszy werset jest powiedziane, że Balarama i Kryszna są źródłem wszystkich żywych istot i że te dwie osoby przenikają wszystko. Srimad Bhagavatam podaje listę inkarnacji, która wygląda następująco. Kumarowie, Narada, Varaha, Matsya, Yagya, Naranarayana, Kardami Kapila, Dattareya, Hayashirsha, Hamsa, Dhruvapriya czy Prishnigarba, Risabha, Pritu, Narasimha, Kurma, Dhanvantari, Mohini, Vamana, Bhargava, Parashurama, Raghavendra, Vyasa, Palambari Balarama, Krishna, Buddha, Kalki. Ponieważ prawie wszystkie z tych dwudziestu pięciu lila awatarów pojawiają się w jednym dniu Brahmy, który jest zwany Kalpą, inkarnacje te czasami są też nazywane Kalpa awatarami. Pośród tych inkarnacji, inkarnacja Hamsa i Mohini nie są wiecznymi, natomiast Kapila, Dattareya, Rishabha, Dhanvantari i Vyasa są pięcioma wiecznymi formami, które są również bardziej znane. Inkarnacje żółwia Kurmy, ryby Matsya, Naranarayana, Varahy, Hayashirszy, Prishnigarby i Balaramy są uważane za inkarnacje Vaibhava. Są też trzy guna awatary, czyli inkarnacje jakościowych sił natury, i są to Brahma, Vishnu i Shiva. Jest czternaście Manvantara awatarów: Yagya, Vibhu, Satyasena, Hari, Vaikunta, Ajita, Vamana, Sarvabhauma, Rishabha, Vishvakena, Dharmasetu, Sudama, Yogeshwara, Bri, Brihadbandu, Brihad Przepraszam, Brihadbanu. Spośród tych czternastu Manvantara awatarów Yagya i Vamana są również Lila awatarami, a pozostałe są Manvantara awatarami. Te czternaście Manvantara awatarów są również znane jako Vaibhava awatary. Srimad Bhagavatam opisuje również cztery yuga awatary. Inkarnacja w Satya Yuga jest koloru białego, w Treta Yuga jest koloru czerwonego, w Dwapara Yuga jest on czarnawy, a w Kali Yuga jest również czarnawy, ale czasami w poszczególnych Kali Yuga przyjmuje kolor żółtawy, jak to było w przypadku Chaitanya Mahaprabhu. Jeśli chodzi o Shakti Avesha awatary, to zaliczają się do nich Kapila, Rishabha, Ananta, Brahma. Czasami Pan sam staje się Brahmą. Chatusana, inkarnacja wiedzy, Narada, inkarnacja służby oddania, Król Pritu, inkarnacja władcy i Parashurama, inkarnacja zwalczająca zasady zła.